Dzień dobry, dzień dobry. Oto moja bateria. Kolejny odlicz. Już pokazywałem i objaśniam, ale jeszcze raz tym wszystkim, którzy nie wiedzą, o co chodzi. Chodzi o projekt Michaś się odchudza dwanaście kilogramów. Dzień dwudziesty trzeci. Pach! Zaczynamy, słuchajcie. Codziennie, tak jak wspominałem, zaczynamy od nawodnienia po nocy. Zawsze się woda przyda, w związku z tym nieważne czy gazowana, czy nie gazowana, najlepsza jakaś zawsze z dodatkiem jakiejś cytryny, czy nawet pomarańczka, też będzie dobrze. Tu jest e, najlepsza mieszanka ever, ever, to znaczy e, zakwas buraczany, woda od kiszonek warzywnych e, oraz woda od ogórków kiszonych, czyli bardzo duża dawka witaminy C, bardzo duża dawka kwasu mlekowego po fermentacji i bardzo duża dawka składników mineralnych. To tak na czczo, żeby poprawić przede wszystkim perystaltykę jelit oraz żeby, że tak powiem, dowartościować się pod względem różnych makroskładników. Tu jest także sok pomidorowy, w związku z tym w soku pomidorowym jest likopen. Wielokrotnie mówiłem, ale powtórzę, bo może jeszcze ktoś nie wie, że likopen jest to substancja, która działa no wspomagająco, trudno to nazwać i bałbym się nazwać antynowotworowo, ale wspomagająco, jeżeli chodzi o e, zahamowanie komórek rakowych. Także ważna rzecz. No oczywiście musi wlecieć kawulec e, w takim bardzo fajnym kubku. Ten kubek jest starszy niż węgiel, dostałem go wieki temu od jednej fajnej osóbki. E, także do dzisiaj się, jak widać, trzyma, może, może jeszcze ogląda, może nie. No i kawulec e, sypany, taka zalewajka typowa. A tutaj wielki kubas yerby. Yerba e, e, tutaj jest mieszana z zieloną herbatą. Także jeżeli ktoś pija yerbę, to zna smak, tutaj też nie ma co wiele sugerować. Natomiast i yerba, i zielona herbata, e, oprócz tego, że mają właściwości pobudzające, to także mają właściwości uwalniania wolnych rodników. No i tak wygląda poranny zestaw śniadaniowo-napojowy w zasadzie. Jedną fatamorganę później jesteśmy już tutaj przy szykowaniu sobie korytka do pracy. Dobra, to teraz tak, oczywiście rano nie ma czasu, więc e, szybciutko. Płatki Fit Vital Musli od ActiveVital, do tego maślanka, jabłko, mandarynka. No, te płatki już pokazywałem, ja je osobiście uwielbiam ze względu na dodatek właśnie młodego jęczmienia i spiruliny. Natomiast w tych płatkach jest kupa fajnych jeszcze innych rzeczy, bo oprócz tego, że nie wiem, czy to będzie widać, czy też nie, ale jeżeli ktoś będzie chciał, to mogę podesłać i skład, i, i jakby większe informacje. Cztery rodzaje płatków, tutaj są cztery rodzaje otrębów, są pszenne, żytnie, owsiane, jęczmienne, do tego wszystkiego nasiona chia, siemię lniane, jest młody jęczmień, tak jak wspominałem, czarnuszka. Do tego wszystkiego jest słonecznik, jest błonnik z cykorii, łuska babki jajowatej, pestki dyni, sezam, wiesiołek. Jezus Maria, no wszystko jest. Także jest mieszanka bardzo fajna, bo oprócz tego, że są węglowodany złożone pochodzące z płatków zbożowych i otrębów, to są także zdrowe tłuszcze pochodzące między innymi właśnie z sezamu, między innymi pochodzące z pestek dyni, z słonecznika. Jest do tego białko, czyli jest pełnowartościowy posiłek. Dobra, to teraz tak, tutaj mamy z kolei coś, co pokazywałem wczoraj, nagrywałem nawet filmik, jest długi, ale pokazujący bardzo szczegółowo, jak się wykonuje. Gulasz z soczewicy z warzywami, oprócz tego tutaj jest także udko z kurczaka. No zapraszam, zachęcam do, do obejrzenia, bo łatwiejszej potrawy chyba nie ma. Robi się ją naprawdę prawie że równolegle do filmu. Film trwa tam, nie wiem, kilkanaście minut, potrawę się robi pewno może dwa razy dłużej. Natomiast tyle, co potrzeba, tylko żeby ściął się kurczak, a resztę warzyw to praktycznie niemalże ekspresowo. No i soczewica pół godziny i to jest jedyny warunek brzegowy. Słuchajcie, nie ma prostszej potrawy, jeżeli chodzi o wykonanie, nie ma łatwiejszej, ale też trudno poszukać pewno takiej jednogarnkowej potrawy, którą można zabrać sobie do pracy, która ma takie fajne właściwości. No bo tutaj jest białko z mięsa z kurczaka, białko od soczewicy, oprócz tego kupa fajnych warzyw, bo jest, są pomidory, tu są, tu jest włoszczyzna, kapucha, do tego jeszcze pieczarki, no więc wszystko fajne, niskokaloryczne, bardzo, bardzo sycące. Dobra, spróbujemy teraz szybko jeszcze przygotować, bo oczywiście czas nagli. To ja pokażę Wam, jak to mniej więcej się prezentuje. Osoby, które gdzieś śledzą mój kanał, to już widziały to pewno wiele razy, natomiast widzę, że coraz więcej przychodzi na kanał nowych osób, w związku z tym pod ich kątem jakby ta prezentacja. Trzy łyżki i teraz koktajl, yy, koktajl, maślanka, kefir, jogurt naturalny, co kto woli, może być nawet mleko chude, byle nie przekraczało dwóch procent, optymalnie to jest jakieś półtora procent zawartości tłuszczu, ten produkt białkowy, yy, nabiałowy, z tego względu, że tak jest skomponowana yy, mieszanka, ze względu na udział węglowodanów i tłuszczy, żeby całość potrawy, całość śniadania nie wyskoczyło ponad nam te cztery procent, które gdzieś tam jest w założeniu. Oczywiście trudne to będzie, bo same płatki już mają większy wskaźnik, natomiast tutaj ten zawartość tłuszczy, dobrych tłuszczy właśnie z czarnuszki, z babki, z sezamu, z łuski, nie z łuski, tylko z pestek słonecznika, pestek dyni, sprawia, że to, te, te tłuszcze i tak nam wyskoczą lekko, ale wyskoczą te dobre tłuszcze. Dobra, słuchajcie, jak widzicie, Dla mojego ulubieńca jest taka breja, w związku z tym się nie przejmować, bo tutaj wszystkie te składniki, które wspominałem wcześniej, łuska babki jajowatej, otręby, płatki zbożowe, one muszą zmięknąć, one muszą naciągnąć, z tego względu, że płatki są naturalne, to nie są błyskawiczne płatki, one nie są preparowane w ogóle w żaden sposób, przez to są zdrowsze, bo mają niższy indeks glikemiczny, ale też nie da się ich zjeść, bo będą chrupały pod zębami, w związku z tym muszą namoknąć. Ja zostawiam w ten sposób, lecę sobie do pracy, akurat droga do pracy plus zanim otworzę pierwsze maile, to już mi zmiękną i już mam śniadanko. Postaram się pokazać, jak to wygląda po e, zaciągnięciu właśnie tej wilgoci. Tymczasem pozdrawiam. Mmm, fantastyczne. Na razie. No i mamy śniadanko w pracy. Słuchajcie, pokrojone jabłuszko, do tego jest mandarynka, no i płatki. Obiecałem Wam pokazać, jak one zgęstnieją. Proszę bardzo. Widzieliście tą, tą breję, a tu jest praktycznie już beton taki, że trzeba będzie to jeszcze rozrobić. Na szczęście można to sobie rozrobić nawet zwykłą wodą, więc to nie jest problem. Albo mlekiem, albo czymś innym. No to jest właśnie zasługa tych wszystkich właściwości płatków i zbóż, które pęcznieją, zaciągają wodę. To jest to, co mówiłem, że płatki są niepreparowane. No i do tego otręby, do tego babka, łuska babki jajowatej, czyli same dobre, fajne rzeczy wypełniające naszą treść żołądka, a nie dostarczające kalorii. Także w ten oto sposób mamy pyszne, zdrowe, niskokaloryczne śniadanie.